Zgodnie z decyzją Ministra Spraw Wewnętrznych i Administracji trwa dystrybucja tabletek z jodkiem potasu. W przypadku zagrożenia skażeniem radiacyjnym będą one wydawane mieszkańcom całej Polski.
Jodek potasu stosowany jest w przypadku katastrof nuklearnych, podczas których nastąpiło uwolnienie radioaktywnych izotopów jodu w celu zapobiegania ich wychwytowi przez tarczycę po spożyciu lub inhalacji substancji radioaktywnej. W związku z działaniami zbrojnymi w rejonie Zaporskiej Elektrowni Atomowej, na wypadek awarii lub celowego zniszczenia elektrowni przez Rosjan, tabletki z jodkiem potasu są dystrybuowane do samorządów w całej Polsce.
W związku z pojawiającymi się informacjami o potencjalnym zagrożeniu radiacyjnym, Ministerstwo Spraw Wewnętrznych i Administracji podjęło decyzję o dystrybucji tego środka. W razie gdyby okazało się, że w elektrowni atomowej nastąpił wybuch. Więc te tabletki są już w naszej gminie i przygotowane jest do dystrybucji.
Przyjęcie tabletki z jodkiem potasu nasyca tarczycę stabilnym jodem, blokując tym samym wchłanianie przez nią radioaktywnego jodu oraz zapobiega jego gromadzeniu się w organizmie. Tabletkę taką należy przyjąć niezwłocznie w ciągu 2 godzin od komunikatu właściwych służb.
Według zaleceń osoby dorosłe do 60 roku życia i dzieci powyżej 12 powinny przyjąć dwie takie tabletki. Natomiast dzieci młodsze między trzecim a 12 rokiem życia jedną, pół tabletki, dzieci między pierwszym a trzecim miesiącem i noworodki 1/4 tabletki. Natomiast kobiety w ciąży i kobiety karmiące również dwie tabletki.
W przypadku zagrożenia jodek potasu będzie wydawany mieszkańcom gminy Sędziszów Małopolski w wyznaczonych punktach.
Jodek potasu będzie rozdawany tylko i wyłącznie na wyraźny sygnał od wojewody. Jeśli do nich trafi taka informacja, że takie zagrożenie radiacyjne wystąpiło, zostanie przekazany komunikat tutaj do naszej gminy i dopiero wtedy nastąpi dystrybucja. W Sędziszowie Małopolskim będą dwa punkty takie, gdzie będzie można ten jodek potasu pobrać. Będzie to budynek byłej szkoły numer 2 w Rynku oraz szkoła podstawowa numer 3 na osiedlu Młodych. Natomiast w miejscowościach pozostałych w gminie będzie to w jednostkach OSP.
Zgodnie z informacjami publikowanymi przez władze krajowe, obecnie zagrożenie radiacyjne nie występuje. Sytuacja jest monitorowana przez Państwową Agencję Atomistyki oraz Centralne Laboratorium Ochrony Radiologicznej.